Kurde, monsterek mi się skończył. Jak ja mam tu znaleźć żabkę i jakiegoś menela, jak ja nikogo tu nie znam. Dzień dobry, ja przepraszam, ale czy mógłby mi pan kupić najzwyczajniejszego monstera?
Tak, ale za małe, niewinne spotkanie u mnie do w domu.
Em to ja jednak podziękuję. Do widzenia.
O nie, nie spotkaj się, że mną u mnie w domku.
O kurna, help. Chłopaki, help.
Panu Mietkowi to tak nie wstyd? Maltretować jakieś nieletnie dziewczęta na ulicy?
Sama zapytała, czy jej kupię monsterkę.
Niech pan Mietek się od niej odczepi i od innych dziewczyn, bo jeżeli kotka nie, źle widzę pana przyszłość.
Jak może następnym trajzem.
A ty co tu robisz wieczorem?
Ja, ja jestem tu dok nowa i chciałam kupić po sobie monsterka.
Zapamiętaj, że Łódź to taka niebezpieczne miasto i lepiej sama o takich porach nie chodź do sklepu.
Okej, to ja będę iść.
Ej, czekaj.
No.
Podaj mi swój numer telefonu.
Okej. Six seven three four three. Pa.
Potem zadzwonię.
Miałam o dwudziesta druga czterdzieści sześć kupić monsterka, kok a nie się zakochać. Telefonik dzwoni. Hejka.
Siema, jak masz na imię, bo zapomniałem zapytać.
Leila ni Lili.
Ładnie, ja Igor. Dodam cię na moją grupkę, okej?
Spoko.